Kiszona kapusta jest świetnym antidotum, czyli takim naturalnym lekarstwem na różnego rodzaju problemy zdrowotne współczesnego człowieka. Na pewno działa antystarzeniowo, czyli odmładzająco, poprzez regenerację naszego mikrobiomu jelitowego. Wszelkiego rodzaju stany zapalne w jelicie, w przewodzie pokarmowym, w całym przewodzie pokarmowym, ale też bardzo trudne problemy zdrowotne, czyli choroby z autoagresji, które najczęściej swoją przyczynę właśnie mają w jelitach, w dysbiozie przewodu pokarmowego. Tam najczęściej leży podstawowa przyczyna. Oczywiście jest tych działań dobroczynnych kiszonej kapusty ogrom. Zachęcam Was do obejrzenia spotkania z kiszoną kapustą na Zrozumieć Zdrowie, bo wszystko to czynimy dla Was. No tak, ale powiedziałam tam, że można kiszoną kapustę zrobić w domu. Jak się do tego zabrać? Będziemy potrzebować na pewno kamionkę. Kamionkę, którą trzeba umyć. Dobrze jest wyparzyć ją wrzątkiem, gorącą wodą, żeby tam nie było żadnych zanieczyszczeń ani bakterii, które w procesie fermentacji będą nam przeszkadzały. Będzie nam też potrzebny taki wałek drewniany, również starannie umyty i wyparzony, lub też dobrze zaolejowany i czysty, bo w tym wałku wcześniej mogły być, że tak powiem, różne żyjątka, a one też mogą nam zakłócić proces fermentacji. Musimy mieć dobrą, ekologiczną, niepryskaną niczym kapustę i sól kłodawską. Siekamy kiszoną, to znaczy siekamy kapustę, żeby dobrze zaszedł proces kiszenia, więc ona musi być drobno posiekana nożem lub też starta na tartce. Możemy dodać do niej również na przykład marchewkę, jeżeli ktoś lubi. Niektórzy dodają również trochę czosnku i koperek. Będzie wtedy wspaniała. I teraz tak, na kilogram takiej kapusty posiekanej mniej więcej dobra czubata łyżka soli kłodawskiej. Jeszcze raz mówię kłodawskiej, bo to jest najlepsza sól do ukiszenia. I jak pomieszamy tą sól z poszatkowaną kapustą, musimy to starannie ubić młotkiem. Kiedyś, dawniej, kiszenie kapusty to był rytuał w domach. Wszyscy wiedzieli, że muszą mieć zapas kiszonej kapusty tak naprawdę na cały rok, bo to było naturalne lekarstwo. Więc gromadzili się ludzie, sąsiedzi, był rytuał kiszenia kapusty. Nieźle się przy tym bawili, bo ugniatano tą kiszoną kapustę stopami.
My zrobimy to w sposób współczesny w domu. Więc jeżeli już mamy uszatkowaną kapustę pomieszaną ze solą i dobrze utłuczoną, musimy ją lekko zmiażdżyć. Przykrywamy ją starannie talerzykiem, oczywiście czystym. Przykrywamy bawełnianą ściereczką bądź też gazą, żeby tam jakieś żyjątka z powietrza, których teraz latem w pełnej obfitości, i one będą bardzo zainteresowane w ogóle tym procesem kiszenia, więc oddzielamy dla higieny i odstawiamy taką kamionkę w jakieś ustronne miejsce, najlepiej ciemne. I zaglądamy do tej kapusty. Będziemy ją codziennie mieszać. Będziemy ją mieszać również albo tym właśnie tłuczkiem do ubijania, albo jakimś wyparzonym wcześniej drewnianym na przykład widelczykiem. Przewietrzamy tą kapustę. Oczywiście do kapusty możemy dodać ziele angielskie, listek laurowy, pieprz. Jeżeli ktoś woli troszeczkę, żeby było ostrzej, może dodać odrobineczkę takiego ostrzejszego pieprzu w postaci ostrej papryczki. Jak najbardziej jest to dozwolone, ale troszeczkę, żeby nie przesadzić. Wtedy będziemy mieć piperydynę, która również jest substancją leczniczą, a kapusta będzie miała taki bardziej wyrazisty smak i aromat. Wszystko to starannie mieszamy i przykrywamy. I tak mniej więcej bawimy się około 3, 4, czasami 5 dni. To zależy od temperatury, jaka jest na powietrzu. I potem najlepiej będzie znowu mieć świeże słoiki, wyparzone. Można je wysterylizować w piekarniku gorącym, żeby były czyste, bez tych bakterii, które będą nam zaburzały proces fermentacji. I możemy przełożyć taką kapustę do słoików, bo będziemy musieli ją umieścić w lodówce, dlatego że temperatura, która utrzyma nam tą dobroczynną moc kiszonej kapusty, to od 5 do 10 stopni Celsjusza. Już przy 15 stopniach Celsjusza zacznie nam ta kapusta najpierw tracić drogocenne właściwości, a potem po prostu się zepsuje i już nie będzie surowcem leczniczym dla naszego organizmu. Zatem, jeżeli byście chcieli, to to jest bardzo dobry, sprawdzony od dawna sposób na ukiszenie kapusty. Warto spróbować, aby lepiej służyć swojemu zdrowiu.